Witajcie, kochani!
To znowu my, Asia, Jakub, Kuba. Jesteśmy znowu na Stadionie Olimpijskim, znowu na meczu Panthers Wrocław, ale ostatnio nie było nas na meczu, który Panthers oczywiście wygrali.
Na meczu Panthers Wrocław!
Zobaczcie, co tam się działo, bo byli tam między innymi nasi muszkieterowie.
Muszkieterowie! Kochani, tak było ostatnio, a dzisiaj będzie się działo, słuchajcie, no.
Oj, będzie się działo, będzie jeszcze lepiej, bo dzisiaj świętujemy. Co świętujemy?
Światowy Dzień Hot Doga!
Więc będzie konkurs, będzie jedzenie hot-doga na czas, będą Panthers i będzie po prostu super, bo to są parówkożercy. Zostańcie z nami.
Lecimy!
Parówkożercy już są na miejscu, suche łuki też. To teraz czas na suchara. Wiecie, jak nazwać latające masło? Butterfly.
Słuchajcie, my jesteśmy już gotowi do naszego konkursu.
Tak, zapowiadaliśmy konkurs, więc teraz opowiem wam więcej. Z okazji Światowego Dnia Hot Doga sprawdzimy, jak szybko kibice Panthers Wrocław co potrafią.
No i jeść hot dogi oczywiście.
Więc ruszamy tutaj w tłum z megafonem, z hot dogami, z super nagrodami, które przygotowaliśmy. I co?
Aha. I zobaczymy, kto wygra.
Zobaczymy, kto wygra.
Okaże się, lecimy.
Uwaga, uwaga, mały konkurs! Zapraszamy tutaj do nas po food trucka parówkożerców.
Kolejna osoba, kolejna osoba.
Widzimy pełen spokój, pełne skupienie. Tak właśnie się je hot doga, kiedy się jest prawdziwym parówkożercą. Mamy to! Minuta 19. 3, 2, 1, start! No, mamy do czynienia z profesjonalistami, nie? W końcu wszyscy są parówkożercy.
Z ostatniej gryzy.
Przepyszny, przepyszny.
Proste. Ile?
Minuta 20. To konkurs już za nami, wszyscy uczestnicy wzięli udział, ale jeszcze chwilę poczekamy z wynikami, bo najpierw musimy lecieć na mecz, to co?
Za nami. No co, idziemy oglądać, a wyniki w przerwie, nie? Wiecie, że my kochamy futbol amerykański.
A teraz my powiemy wam, za co wy powinniście go kochać, więc zobaczcie nasze 10 powodów, dlaczego warto przychodzić na mecze Panthers Wrocław.
A jak to już stoimy, to po pierwsze, parówkożercy, nie?
Po drugie, oczywiście wielka walka na boisku.
I oczywiście najlepsi, świetni kibice! Uuu! To właśnie oni! Trzeci punkt to oczywiście atrakcje dla dzieci.
Powód piąty to oczywiście darmowe lekcje taneczne.
Świetny i skromny speaker numer 6.
Liczymy na wasz doping teraz. Powód siódmy to oczywiście super muzyka przez cały mecz i grający ją DJ Gambi. Powód ósmy to oczywiście Let's go, parówkożercy! Parówki są zawsze mua! Czyli parówkożercy i najlepsze hot dogi na świecie.
Numer 9 to oczywiście efektowne akcje. No i numer 10 to oczywiście najlepszy kontakt naszych zawodników z kibicami.
Wszyscy są parówkożercy, a my czekamy już na laureatów naszego konkursu.
Gdzie oni są?
Dowiemy się, kto zjadł hot doga najszybciej z okazji Światowego Dnia Hot Doga. Widzimy te fantastyczne parówkowe nagrody. Mamy poduszki, mamy materac, mamy paczki naszych pysznych kabanosów.
O, widzę, widzę. Konkurs już za nami, nagrody zostały przyznane.
No i co możemy powiedzieć? Oczywiście, że kibice Panthers Wrocław to zdecydowanie wszyscy są parówkożercy.
Absolutnie wszyscy.
64 sekundy, nie? Tyle miał rekordzista, który wygrał nagrodę główną. Także konkurs za nami, wracamy na boisko.
Jezus Maria!
Jakie to były emocje!
Emocje do samego końca!
Żyjemy, żyjemy?
Żyjemy?
4-1.
Czwarta wygrana w tym sezonie European League of Football. Emocje do ostatnich sekund. Za to kochamy futbol amerykański.
Do ostatnich!
Fajnie, że byliście z nami. My już niedługo co, ruszamy w trasę.
I co? Widzimy się dalej, no.
Parówkożercy ruszają w trasę. Sprawdzajcie, gdzie będziemy.
Lajki, subskrypcje, komentarz zostawcie w tym momencie. Widzimy się, nie wiemy jeszcze gdzie, ale już niedługo.
Do zobaczenia!
Pa!